Rozpoczęły się prace
W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku ostrowieccy działacze Polskiej Partii Socjalistycznej zgłosili postulat utworzenia w mieście domu robotniczego i wystąpili o przekazanie placu pod jego budowę.
zbrojenia. To jest sala dzisiejsza widowiskowa, no w zasadzie murów. Budynek pierwotnie miał być tylko fantazja już po wojnie.
dwadzieścia siedem lat później do użytku oddany został Zakładowy Dom Kultury. Oficjalne otwarcie miało miejsce dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku.
Klucz drzewa, tak wyglądało.
Wzięli w nim udział między innymi ówczesny minister kultury i sztuki oraz prezydent miasta Bolesław Pożoga.
Oczywiście tak gęsto, gęsto, bardzo cieniutkie krzesełka drewniane powodowały, że było rzeczywiście. Co ciekawe, zaproszono do występu zespół, centralny zespół reprezentacyjny pieśni i tańca Wojska Polskiego, ale głównie przeważały dziewczyny. To też ciekawe, że to jednak był zespół, który był bardzo uniwersalny. Wtedy także tego dnia miał swój debiut zespół pieśni i tańca Zakładowego Domu Kultury.
Mostem, który łączy przeszłość z teraźniejszością, jest księga pamiątkowa obejmująca lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem.
To jest pierwsza księga założona dla, dla, tej, dla tego obiektu. Jakby nie obejmuje części przedwojennej, natomiast są też unikalne zdjęcia, bardzo rzadko spotykane z tego okresu budowy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Do czasu wojny wybudowano tylko kawałek obiektu od ulicy, od Alei trzeciego Maja, ale dosłownie jedno pięterko.
Budynek po dawnym Z D K u od dwa tysiące dwudziestego roku przechodzi rewitalizację. Przewidywany termin zakończenia prac to kwiecień bieżącego roku.